Poduszka do uszka. W każdą sobotę specjalnie dla najmłodszych słuchaczy Radia R D N tuż po godzinie dwudziestej.
Poduszka do uszka.
Bajki, wierszyki, zabawy i konkursy. Poduszka do uszka, czyli dobranocka w eterze.
Dobry wieczór! Z tej strony Patrycja Drożdż i zapraszam wszystkich na kolejną audycję z bajkami, wierszami i oczywiście konkursami. A dzisiaj szczególnie pozdrawiam wszystkie dziewczynki i kobietki, które już jutro będą świętować Dzień Kobiet. Nawet smerfy chciały dziś zaśpiewać coś dla swojej ukochanej przyjaciółki.
Zaśpiewaj z nami piękna smerfetka.
Nie ma się co dziwić, że nawet nasi mali niebiescy przyjaciele tak bardzo lubią smerfetkę. Dzień Kobiet to taki czas, kiedy możemy złożyć serdeczne życzenia i podziękować wszystkim paniom w naszym otoczeniu. Z malutkiego kwiatka albo laurki na pewno ucieszy się mama, babcia, siostra, ciocia albo pani nauczycielka. Nawet nasi radiowi koledzy i koleżanki wyrecytowali wiersz dla wszystkich dziewczyn i kobiet.
Kto się czubi, ten się lubi, takie jest przysłowie. Więc wypada je przypomnieć w tym dniu święta kobiet.
Choć czubimy się czasami, lubicie nas przecież.
Bo bez dziewczyn strasznie nudno byłoby na świecie.
Komu byście pomagali nosić ciężkie siatki? Komu byście przynosili cukierki i kwiatki?
Kto by do nas się uśmiechał, kto by się rumienił, kto by mówił nie wypada trzymać rąk w kieszeni.
Komu byście fundowali do kina bilety?
Nudno byłoby bez kobiet, więc wiwat kobiety!
Laleczki, misiaczki.
To była piosenka dla Weroniki kabaretu Otto. A teraz czas na bajkę. Tym razem spotkamy się z dobrą i pracowitą dziewczyną, która musiała poradzić sobie z zazdrosnymi siostrami i złośliwą macochą. Będzie to Kopciuszek z tomu bajki Dobrej Wróżki Iwony Krynickiej. Dawno temu żyła sobie pewna mała, wesoła dziewczynka o imieniu Krysia. Jej mama umarła, gdy Krysia miała dwa latka. Ale dziewczynka nie była nieszczęśliwa, bo miała dobrego i kochającego ją całym sercem ojca. Spędzali razem dużo czasu, czytali bajki, grali w piłkę i śpiewali piosenki.
Wydawało się, że niczego więcej im do szczęścia nie trzeba. Mijały lata, dziewczynka dorastała i ojciec uznał, że potrzebny będzie ktoś, kto zastąpi jej matkę. Dlatego też, gdy poznał pewną miłą wdowę, postanowił się z nią ożenić. Zaraz po ślubie macocha i jej dwie córki wprowadziły się do domu Krysi i ojca. Wkrótce okazało się, że nowa żona ojca wcale nie jest miła. Gniewało ją to, że Krysia jest ładna i zawsze uśmiechnięta, podczas gdy jej córeczki są brzydkie i niezgrabne. Dlatego też zapędziła Krysię do najcięższych prac domowych. Dziewczyna szorowała podłogi, gotowała, prała i paliła we wszystkich kominkach i piecach. Często chodziła okopcona sadzą. Wkrótce wszyscy zaczęli ją nazywać Kopciuszkiem i powoli zapominano jej prawdziwe imię. Nowe siostry Kopciuszka okazały się równie podłe jak ich matka. Od samego rana z ich sypialni dochodziło wołanie.
Dlaczego jeszcze nie podałaś nam kawy do łóżka? Czy naszykowałaś nasze sukienki? Weź się do roboty, głupi Kopciuszku.
Kopciuszek cierpliwie znosił zrzędzenie sióstr, ich wszystkie kaprysy i rozkazy, bo nie chciał martwić ojca, a poza tym wierzył, że kiedyś jeszcze macocha i siostry go pokochają. Jednak dni mijały i nic się nie zmieniało. Pewnego dnia do drzwi domu Kopciuszka zapukał królewski posłaniec z zaproszeniami na wielki bal w pałacu, podczas którego, zgodnie z tradycją, książę miał wybrać sobie żonę. Macocha była pewna, że jedna z jej córeczek zostanie przyszłą królową. W całym mieście wszystkie panny szykowały suknie, układały włosy w wymyślne fryzury i przypominały sobie kroki znanych tańców. Gdy nadszedł dzień balu, siostry i macocha wystroiły się w swoje najlepsze suknie i odjechały do pałacu. Kopciuszka oczywiście nie zabrały.
Macocha obawiała się, że jej śliczna pasierbica może spodobać się księciu bardziej od jej córeczek. Biedna dziewczyna z płaczem wypadła do ogrodu. Przysiadła na pniu i zaczęła rozmyślać nad swym smutnym losem. <laughs> O, jakbym chciała pojechać na bal i, i zatańczyć z młodym księciem, myślała. Nagle Kopciuszka otoczyło jakieś dziwne, złote światło. Wydawało się, że w ogrodzie nastał słoneczny dzień. Co się dzieje? Wyszeptała przestraszona dziewczyna. Nie bój się, moje dziecko, usłyszała tajemniczy, miły głos. Zaufaj mi, a przekonasz się, że marzenia dobrych ludzi się spełniają. Jestem dobrą wróżką, wyjaśnił głos i ze światła wyłoniła się uśmiechnięta postać. Zjawiłam się, by wynagrodzić ci twoje cierpienia i twoją cierpliwość. Wystarczy troszkę czarów i pójdziesz na bal, kochana, i będziesz najpiękniejszą panną. No, czas nagli, zabierajmy się do pracy, powiedziała dobra wróżka, unosząc czarodziejską różdżkę. Hokus pokus i już motyle i dżdżownica stają się woźnicami, a ślimaki końmi. I już dynia zmienia się w szczero złotą karetę. No, Kopciuszku, teraz czas na ciebie, powiedziała dobra wróżka. W tej sukience nie możesz się pokazać w królewskim pałacu, ale zaraz coś na to poradzimy. O, już nie ma Kopciuszka. Przed dobrą wróżką stoi najpiękniejsza, najwdzięczniejsza młoda dama, jaką świat widział. Ma na sobie elegancką różową suknię i najlżejsze kryształowe pantofelki do tańca. Hmm, mruczy z zadowoleniem wróżka. Teraz książę na pewno cię pokocha. Będziesz bardzo szczęśliwa. Tak, w tych sprawach wróżki nigdy się nie mylą. Przejęty Kopciuszek wsiadł do złocistej karety. Tylko pamiętaj, Kopciuszku, ostrzegła jeszcze dziewczynę dobra wróżka. Przed północą musisz wyjść z balu. Wtedy twój zaprzęg zniknie, a suknia i kryształowe pantofelki zamienią się znów w stare łachmany. Dziękuję, dobra wróżko, na pewno nie zapomnę. Zawołał Kopciuszek i kareta pomknęła do pałacu.
Gdy elegancki, śliczny Kopciuszek wszedł do sali balowej, w całym pałacu rozległ się szmer zachwytu. Kim jest ta piękna dziewczyna? Szeptali do siebie dworacy i zaproszone panny. A królowa matka aż trzepnęła króla w rękaw wachlarzem z piór. To byłaby wspaniała żona dla naszego syna, powiedziała mu do ucha i trudno było się z nią nie zgodzić. Książę zaś podszedł do Kopciuszka, skłonił się wytwornie i zaprosił do menueta, którego dźwięki właśnie rozlegały się w pałacu. Książę tańczył z Kopciuszkiem przez cały czas. Nie odstępował go ani na krok. Dziewczyna wirowała w tańcu tak lekko i zgrabnie, że żadna inna panna nie mogła jej dorównać. Kto to może być? Zastanawiała się macocha, posyłając Kopciuszkowi złe spojrzenia. Przez nią moje córeczki stracą szansę, żeby wejść do królewskiej rodziny. Kopciuszek bawił się tak wspaniale, że nie zauważył zegara wybijającego północ. Dopiero przy ostatnich uderzeniach dziewczyna zorientowała się, co się dzieje. Natychmiast wyrwała się księciu i zaczęła uciekać po pałacowych schodach. Nie miała nawet czasu przystanąć, gdy zsunął jej się ze stópki kryształowy pantofelek. Stój, stój! Wołał do Kopciuszka książę. Nawet nie wiem, jak masz na imię! Ale dziewczyna nie czekała. Po ślicznej tancerce księciu pozostał jedynie maleńki, kryształowy pantofelek pozostawiony na schodach. Kopciuszek zatrzymał się dopiero w pałacowym ogrodzie, gdy rozbrzmiewało ostatnie uderzenie zegara. W tym momencie, tak jak przepowiedziała wróżka, suknia, drugi pantofelek i zaprzęg zniknęły. Dziewczyna musiała wracać boso, a że pałac leżał daleko od domu, dotarła na miejsce o świcie, tuż przed przybyciem reszty rodziny. Następnego ranka na ulicach miasteczka pojawili się heroldowie z królewskim obwieszczeniem. Książę, zauroczony swą tajemniczą tancerką, postanawia odnaleźć ją za wszelką cenę. Prosi więc wszystkie panny, aby pozwoliły przymierzyć sobie maleńki kryształowy pantofelek zgubiony przez nieznajomą na schodach. Ta, na której stopę będzie pasował bucik, zostanie żoną księcia. Gromko odczytywali posłańcy.
Po ogłoszeniu woli księcia marszałek dworu pukał do wszystkich domów w mieście i mierzył pannom pantofelek. Jednak bucik nie pasował na żadną nóżkę. Wkrótce marszałek dotarł także do domu sióstr i Kopciuszka. Podekscytowane siostry natychmiast zabrały się za mierzenie pantofelka. Tak jak inne panny próbowały wbić swe wielkie stopy w bucik. Jednak i im się nie udało. Marszałek właściwie stracił już nadzieję. To był ostatni dom w mieście. Gdy nagle marszałek zauważył śliczne, choć ubrane w przybrudzoną sukienkę, dziewczę, wysuwające ciekawie główkę zza drzwi. Zbliż się, miła panienko, powiedział marszałek, podsuwając Kopciuszkowi fotel. Zdaje się, że jeszcze tylko ty nie mierzyłaś bucika.
No ależ proszę pana, to żadna miła panienka, to zwykły Kopciuszek.
Złym głosem zasyczała macocha. Jednak Kopciuszek już wsuwał pantofelek na drobniutką stópkę. O! Rozległ się szept podziwu, bo pantofelek leżał idealnie. Marszałek dworu od razu zabrał Kopciuszka do królewskiego pałacu, gdzie czekał stęskniony i zakochany do nieprzytomności książę. Wkrótce odbył się wspaniały ślub, na który przyszły nawet macocha i siostry, blade z zazdrości. Kopciuszek został najpiękniejszą, najlepszą i najbardziej pracowitą księżną, jaką widziało królestwo. I tak spełniło się marzenie Kopciuszka. Teraz na dobranoc dla wszystkich księżniczek i królewiczów zaśpiewa Anna Karwan piękną interpretację utworu Marka Grechuty Śnij, bajki, śnij. Kolorowych snów.
Śpij, bajki śnij.
Poduszka do uszka.